Podczas próby sparowania pompy z aplikacją upewnij się, że masz silne połączenie internetowe, a Bluetooth w pompie jest włączony i znajduje się w trybie parowania. Musisz być podłączony do internetu co najmniej raz na 28 dni, aby utrzymać sparowanie pompy z aplikacją myLife CamAPS FX. Jest to wymagane ze względów bezpieczeństwa. Jeśli wcześniej korzystałeś z aplikacji MyLife, proszę usuń połączenie Bluetooth pompy z aplikacją MyLife w menu Bluetooth swojego telefonu. Następnie odinstaluj aplikację, aby uniknąć problemów z łącznością z aplikacją myLife CamAPS FX. Gdy Twoja pompa zostanie pomyślnie sparowana, musisz następnie połączyć swój sensor glukozy z aplikacją myLife CamAPS FX. Możesz przenieść działający sensor Dexcom z aplikacji Dexcom do aplikacji myLife CamAPS FX. Jednak musisz rozpocząć nowy sensor Freestyle Libre. Nadajnik Dexcom może komunikować się tylko z jedną aplikacją jednocześnie. Proszę zanotować numer seryjny nadajnika Dexcom, a następnie odłączyć nadajnik w menu Bluetooth w telefonie i odinstalować aplikację Dexcom. Wybierz typ sensora, którego używasz, aby rozpocząć proces parowania i postępuj zgodnie z instrukcjami aplikacji. Gdy pompa i sensor zostaną sparowane, będziesz mógł w pełni zarządzać sensorem, otrzymywać alerty dotyczące poziomu glukozy, a także podawać insulinę do posiłków za pomocą aplikacji myLife CamAPS FX.